Witam serdecznie, nazywam się Samołyk Piotr. Prowadzę gospodarstwo rolne wspólnie z synami. Uprawiamy w tej chwili ponad trzysta hektarów. Gospodarstwo znajduje się nieopodal Dzierżoniowa, konkretnie w miejscowości Roztocznik. W gospodarstwie to jest typowo produkcja roślinna. Siejemy kukurydzę, pszenicę, rzepak ozimy, no i trochę jęczmienia browarnego jarego. W naszym gospodarstwie zużywamy rocznie średnio sto pięćdziesiąt ton nawozów azotowych, około stu ton nawozów wieloskładnikowych, no i jakieś tam auto czystego fosforanu czy fosforanu z azotem i z siarką pod uprawę kukurydzy. Mamy kolejny sezon za sobą, któryś rok rzędu, powiem taki w miarę ciężki rok, bo ostatnie lata nas nie oszczędzają. Jak nie susza, to, to jakieś nadmierne opady burzowe, które nam zalewają uprawy. Ten rok, ten sezon zaczynamy znowu z nieciekawą sytuacją, jeżeli chodzi o nawozy. Raz, że z ceną, drugi raz z dostępnością tych nawozów. Firmy handlujące, mam takie wrażenie, że nakręcają, nakręcają rolników, cykając po troszkę towaru na rynek. Przez co, przez co jest taka, myślę, że trochę polityka wywołania paniki wśród rolników. Podobnie jak było, jak kilka dni temu było z cukrem, czy na początku kowida z papierem toaletowym. Takie jest wrażenie, że albo naprawdę tego nawozu nie ma, albo po prostu chcą wzbudzić panikę wśród rolników, żeby nie patrzyli na ceny, żeby to kupywali. No, my jako rolnicy chcemy produkować, chcemy mieć jakąś, jakąś stabilność i wiadomo, jakąś przynajmniej minimalną gwarancję, że, że jesteśmy w stanie osiągnąć jaki, jakiś zysk. W tej chwili nie ma żadnych nawozów z innych rynków importowanych. Wszystko, co, co się pojawia na, na rynku, w cudzysłowie pojawia, bo, bo to jest i tak praktycznie nie, nieosiągalne, to są, to są Nawozy krajowe. To są takie nieoficjalne słuchy, nas, nas dochodzą na przykład, że za naszą zachodnią czy po, południową granicą ten import jest, a w naszym kraju nie, wie, nie wiedząc dlaczego go nie ma. Dla nas rolników nie jest istotne to, jaki to będzie nawóz, jaki będzie producent, czy to będzie mocznik, czy, czy R S M. Dla mnie akurat się liczy, żeby, żeby był, był azot czy, czy Npk. To jest, to jest dla mnie ważne i, i, i ważne jest, żeby był zakupiony przeze mnie w takiej cenie, która mi będzie gwarantowała chociaż jakiś, jakiś minimalny zysk. W tej chwili, w tej chwili ceny naszych płodów rolnych są, są poniżej giełdy Matif, a przez, przez, przez to, że ceny nawozu są tak wysokie, koszty, koszty produkcji tak naprawdę mamy du-, dużo, dużo większe niż w innych częściach Europy, co w znacznym stopniu ogranicza nasz, nasz, naszą konkurencyjność.